Z Ewangelii według świętego Jana. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem. To jest bardzo niezwykłe, że Piłat, który miał władzę nad prowincją rzymską, władzę otrzymaną od cesarza, miał prawo wydawać oficjalne dokumenty w imieniu cesarza. I Piłat nie tylko orzeka, że Jezus jest królem, ale zapisuje to we wszystkich oficjalnych językach cesarstwa na drewnianej tabliczce, którą umieszcza nad głową Jezusa na krzyżu. Piłat zapisuje oficjalny dokument, w którym stwierdza, że Jezus jest królem żydowskim. Jakie to niezwykłe, że czasami robimy rzeczy, których nie rozumiemy, a które są w planie Bożym. Do zobaczenia jutro.